Tam padło bardzo ciekawe stwierdzenie w pewnym momencie, kiedy premier Morawiecki mówi, że taką konstruktywną propozycją, którą mogłaby sformułować Polska wobec Stanów Zjednoczonych, jeśli chodzi o tą rywalizację z Chinami i tak dalej, byłoby stworzenie, uwaga, ekonomicznego NATO. To znaczy spróbujmy stworzyć strefę wolnego handlu, zaproponujmy Amerykanom strefę wolnego handlu i razem w związku z tym później pójdziemy na taką właśnie wojnę ekonomiczną z Chinami. No, sam fakt proponowania czegoś takiego w obecnych okolicznościach, kiedy <clears throat> Europa została w zasadzie w wielu kwestiach gorzej potraktowana niż Chiny.
Przez Amerykę. Przez Amerykę.
Przez Amerykę, dokładnie, gdzie widać, że ten paradygmat blokowy zupełnie nie jest paradygmatem, w którym się porusza obecna amerykańska administracja, tylko mamy do czynienia z jakimś paradygmatem imperialnym, a Europa jest traktowana jako peryferia, z których no, być może będzie można zrezygnować, ale się przynajmniej wyciągnie tyle, ile można, pieniędzy przede wszystkim. No to proponowanie czegoś takiego jest właśnie moim zdaniem uleganiem złudzeniom, że my funkcjonujemy jeszcze w zupełnie innej rzeczywistości. No bo jeżeli spojrzymy na to, co robi Donald Trump, ostatnie telefony i rozmowy z Xi Jinpingiem, które dzieją się w tym samym momencie, kiedy Amerykanie rozmawiają z Rosjanami, no to widać, że zupełnie inna koncepcja światowego porządku może być bliska Donaldowi Trumpowi, tak?